Znajdujemy się na Tarnowskim Rynku, gdzie dnia pierwszego kwietnia o godzinie dwunastej została przeprowadzona sonda uliczna w ramach projektu Sejm Dzieci i Młodzieży. Czy uważasz, że na te terenie Tarnowskiego Rynku organizowana jest wystarczająca ilość imprez oraz wydarzeń dla młodzieży?
Moim zdaniem rynek tarnowski jest martwy, zwłaszcza w godzinach wieczornych i wydaje mi się, że powinniśmy coś zmienić.
Co proponujesz? Co można by było zmienić?
No, trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że jakieś festiwale dla ludzi młodych, tak jak powiedziałeś, na pewno ożywiłyby tę część miasta.
Czy uważasz, że Tarnowski Rynek prezentuje bogatą ofertę kulturalną oraz rozrywkową dla młodzieży?
Tarnowski Rynek. Uważam, że jest to absolutnie nieprawda, ponieważ sam jestem mieszkańcem Tarnowa i okolic. Często chciałbym gdzieś pójść wieczorem z kolegami na jakieś ciekawe wydarzenie kulturalne, tak jak ma to miejsce w innych, w innych miastach, chociażby w sąsiednim Krakowie czy Nowym Sączu. Tymczasem tutaj się po prostu, mówiąc kolokwialnie, nic nie dzieje.
Czy uważasz, że na Tarnowskim Rynku jest wystarczająca oferta rozrywkowa oraz kulturalna?
Uważam, że nie, ponieważ nic tam nie ma.